Niepokojące wiadomości o Annie Popek wstrząsnęły światem mediów i jej licznymi fanami. Znana dziennikarka i prezenterka telewizyjna, która od lat towarzyszy Polakom w porannych programach, od pewnego czasu zmaga się z poważnymi problemami zdrowotnymi. Choć przez długi czas starała się zachować wszystko w tajemnicy, jej bliscy nie mogli już dłużej milczeć. To właśnie jej mąż, głęboko poruszony i ze łzami w oczach, potwierdził smutną prawdę o stanie zdrowia ukochanej. Od miesięcy obserwowano, że Anna, dotąd pełna energii i optymizmu, zaczęła się zmieniać. Jej uśmiech wciąż pojawiał się na ekranie, ale za nim kryło się wyraźne zmęczenie. Widzowie zauważyli, że w ostatnich programach mówiła ciszej, poruszała się wolniej, a jej spojrzenie często uciekało gdzieś w dal, jakby myślami była zupełnie gdzie indziej. Z początku wszyscy tłumaczyli to przepracowaniem. W końcu od lat prowadzi intensywne życie zawodowe, łącząc występy telewizyjne z działalnością publiczną. Jednak z biegiem czasu stało się jasne, że za jej osłabieniem kryje się coś znacznie poważniejszego. Źródła z jej otoczenia mówią o coraz częstszych wizytach lekarskich i o tym, że Anna zaczęła ograniczać swoje wystąpienia medialne. Zniknęła z kilku wydarzeń, na których miała się pojawić, tłumacząc nieobecność sprawami osobistymi. Dopiero niedawno, po długim milczeniu, jej mąż przyznał, że stan zdrowia żony wymaga poważnego leczenia i że cała rodzina przeżywa trudny czas. Jego słowa poruszyły opinię publiczną. To pierwszy raz, gdy ktoś z tak bliskiego kręgu potwierdził, że sytuacja jest naprawdę delikatna. Znajomi dziennikarki wspominają, że mimo trudności Anna stara się zachować pogodę ducha. Nigdy nie lubiła wzbudzać współczucia, zawsze była symbolem siły i profesjonalizmu. Teraz jednak, jak mówią, nawet ona nie potrafi ukryć, że zmaga się z czymś, co wykracza poza zwykłe zmęczenie. Coraz częściej wybiera ciszę i spokój, unika świateł reflektorów, a każda publiczna wypowiedź staje się krótsza, bardziej powściągliwa, jakby oszczędzała siły. W środowisku medialnym panuje poruszenie. Wielu kolegów i koleżanek z branży wyraża wsparcie, wysyłając ciepłe słowa i gesty solidarności. Widzowie, którzy przez lata śledzili jej karierę, również reagują z troską. Pod postami na jej profilach społecznościowych pojawiają się setki komentarzy pełnych nadziei i życzeń powrotu do zdrowia. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o stanie zdrowia Anny Popek i o tym, jak jej rodzina oraz współpracownicy wspierają ją w tym trudnym czasie, subskrybuj nasz kanał. Zostań z nami, aby nie przegapić kolejnych informacji o tej poruszającej historii pełnej emocji, siły i nadziei. Kiedy diagnoza została potwierdzona, świat Anny Popek rozpadł się na tysiące kawałków. Choroba, o której lekarze mówili z powagą i ostrożnością, Okazała się poważnym zaburzeniem autoimmunologicznym wpływającym na układ nerwowy i odpornościowy. Początkowo objawy wydawały się niegroźne, zwykłe zmęczenie, chwilowe zawroty głowy, drżenie rąk, które tłumaczyła stresem i przemęczeniem. Ale z czasem wszystko zaczęło się nasilać. Coraz częściej traciła siły, miała problemy z koncentracją, a poranki stawały się prawdziwym wyzwaniem. Mimo to przez długi czas próbowała ukrywać swoje dolegliwości, wierząc, że zdoła pokonać je siłą woli. Najbliżsi zauważyli, że coś jest nie tak, gdy Anna zaczęła unikać spotkań i zamykać się w sobie. Jej mąż, który zawsze widział w niej kobietę niezłomną i pełną życia, z trudem przyjmował tę nową rzeczywistość. Mówił później, że to był moment, w którym zrozumiał, jak bardzo ją kocha, gdy zobaczył, jak mimo bólu i osłabienia walczy o każdy dzień. W domu zapanowała cisza pełna troski i napięcia. Dzieci, choć nie mówiły o tym głośno, czuły, że matka się zmienia. Czasami wchodząc do pokoju, widziały, jak siedzi przy oknie, patrząc w dal z filiżanką herbaty w dłoni, jakby szukała odpowiedzi, których nikt nie potrafił jej dać. Z każdym tygodniem choroba odbierała jej coś więcej: energię, sprawność, pewność siebie. Ruchy stawały się wolniejsze, twarz traciła dawny blask, a głos dotąd pewny i mocny nabrał delikatnego drżenia. Dla kobiety, która przez lata żyła w świetle kamer, to było szczególnie bolesne. Współpracownicy z redakcji opowiadali, że mimo wszystko wciąż przychodziła do pracy, nawet gdy ledwo stała na nogach. Mówiła, że telewizja jest jej drugim domem i że tam przed kamerą zapomina o chorobie choćby na chwilę. W pewnym momencie lekarze zalecili jej odpoczynek i długą terapię. Anna początkowo sprzeciwiała się, nie chciała rezygnować z pracy, ale zrozumiała, że nie ma wyboru. Wtedy po raz pierwszy pozwoliła sobie na łzy. Mąż był przy niej, trzymał ją za rękę, gdy opuszczała studio po raz ostatni przed przerwą w karierze. Powiedział później, że nigdy nie widział jej tak kruchą, a jednocześnie tak odważną. W domu walka o zdrowie stała się nową codziennością. Wizyty u lekarzy, rehabilitacja, specjalna dieta, każdy dzień miał swój rytm podporządkowany leczeniu. Najtrudniejsze były wieczory, gdy dopadało ją poczucie bezsilności. Często siadała z mężem w salonie, w ciszy i mówiła, że tęskni za sobą dawną tą, która śmiała się głośno, podróżowała, prowadziła programy na żywo. On odpowiadał tylko jednym zdaniem: wciąż nią jesteś. Te słowa stawały się dla niej jak lekarstwo. Choć choroba postępowała powoli, momenty poprawy dawały nadzieję. Każdy dzień bez bólu był małym zwycięstwem. Każda chwila, gdy mogła wstać i pójść na spacer, wydawała się darem. Zaczęła doceniać drobiazgi, zapach świeżo zaparzonej kawy, promienie słońca wpadające do kuchni, rozmowy z córkami o zwykłych sprawach.
Czasem nagle zatrzymywała się i mówiła: dopiero teraz wiem, jak piękne jest życie. Jej rodzina zjednoczyła się jak nigdy wcześniej. Córki pomagały w codziennych obowiązkach, gotowały, robiły zakupy, a mąż czuwał przy niej, nie pozwalając, by poczuła się samotna. Wspólnie stworzyli przestrzeń pełną miłości i wzajemnego wsparcia. Przyjaciele z pracy i środowiska dziennikarskiego odwiedzali ją regularnie, przynosząc kwiaty i listy od widzów. Niektórzy pisali, że jej odwaga w obliczu choroby daje im siłę do walki z własnymi problemami. Pomimo trudności Anna Popek nigdy nie przestała być dziennikarką z pasją. Nawet w czasie rekonwalescencji notowała pomysły na nowe programy, planowała wywiady i pisała teksty. Powtarzała, że jeśli uda jej się wrócić na ekran, będzie chciała mówić o tym, jak ważne jest zdrowie i wsparcie bliskich. Z biegiem czasu zaczęła też uczestniczyć w kampaniach społecznych dotyczących profilaktyki zdrowotnej. Dla Anny ta choroba stała się nie tylko próbą, ale też lekcją pokory. Nauczyła się słuchać własnego ciała, cieszyć się chwilą i przyjmować pomoc bez wstydu. W jednym z prywatnych listów do przyjaciół napisała, że paradoksalnie to właśnie choroba pozwoliła jej odkryć, jak wielu ludzi naprawdę ją kocha. Jej historia poruszyła tysiące osób, bo za znaną twarzą z telewizji kryje się zwykła kobieta, która jak każdy boi się, cierpi, ale też potrafi się podnieść. Dziś, mimo że wciąż walczy z chorobą, w jej oczach znów pojawił się blask. Wierzy, że wróci do pracy, że jeszcze raz stanie przed kamerą i uśmiechnie się tak jak kiedyś. Bo choć ciało czasem odmawia posłuszeństwa, duch Anny Popek pozostaje silny, a jej historia staje się symbolem nadziei i niegasnącej siły kobiet, które potrafią walczyć do końca. Kiedy Anna Popek usłyszała od lekarzy, że jej choroba przybrała bardziej zaawansowaną formę, świat wokół niej zamilkł. W gabinecie panowała cisza, przerywana jedynie szelestem papierów i spokojnym tonem specjalisty, który tłumaczył kolejne etapy leczenia. Dziennikarka słuchała, ale w jej głowie dźwięczało tylko jedno zdanie, że choroba postępuje szybciej niż przypuszczano. To był moment, który zapamiętała na zawsze. Kiedy wyszła ze szpitala, trzymała w dłoni wyniki, a w oczach miała łzy, które starała się powstrzymać. Wiedziała, że musi być silna, choć w środku wszystko się w niej rozpadało. W domu długo nie potrafiła znaleźć słów, by opowiedzieć o tym bliskim. Mąż, widząc jej drżące dłonie, przytulił ją bez pytania. Córki patrzyły z niepokojem, próbując zrozumieć, dlaczego matka, zawsze pełna życia, nagle milczy. Dopiero wieczorem przy kuchennym stole Anna zebrała się na odwagę. Mówiła spokojnie, chociaż głos jej drżał.
Powiedziała, że czeka ją trudna walka i że nie wie, jak długo potrwa, ale nie zamierza się poddać. Jej słowa brzmiały jak obietnica nie tylko wobec siebie, ale i wobec tych, których kochała najbardziej. W kolejnych dniach życie rodziny Popek uległo zmianie. Plan dnia podporządkowano leczeniu, wizytom kontrolnym i odpoczynkowi. W domu zapanowała nowa rutyna: cisza, ostrożność, skupienie. Mąż Anny zrezygnował z części obowiązków zawodowych, by być przy niej. Codziennie przygotowywał posiłki, pilnował godzin przyjmowania leków, starał się uśmiechać, choć w jego oczach widać było niepokój. Dla niego ta choroba była nie tylko próbą siły, ale i lekcją miłości. Mówił, że nauczył się wtedy, czym naprawdę jest bycie razem. Nie w chwilach sukcesów, ale w tych, kiedy świat wali się w gruzy. Tymczasem media i publiczność, które przez lata śledziły każdy krok Anny Popek, również zareagowały z ogromnym poruszeniem. Kiedy wiadomość o jej stanie zdrowia zaczęła krążyć w sieci, tysiące osób wysyłały słowa wsparcia. Pod jej zdjęciami pojawiały się komentarze pełne nadziei i otuchy. Ludzie pisali, że dorastały z jej programami, że jej energia zawsze dawała im radość i że teraz oni chcą oddać jej część tej siły, którą im przekazywała. Wielu fanów tworzyło w mediach społecznościowych specjalne grupy, by wspólnie modlić się o jej zdrowie i dzielić pozytywne wiadomości. Sama Anna mimo trudności starała się zachować kontakt z fanami. Publikowała krótkie wpisy, dziękując za wsparcie. Pisała, że ich słowa są dla niej jak światło w mroku i że nie przestaje wierzyć w lepsze dni. Każdego ranka, zanim zaczynała nowy dzień, czytała komentarze pełne dobrych życzeń. To dawało jej siłę, by wstać z łóżka i stawić czoła kolejnym wyzwaniom. Choroba nie tylko osłabiła jej ciało, ale też zmieniła sposób, w jaki postrzegała świat. Zrozumiała, że wcześniej żyła w ciągłym pędzie, nie mając czasu na oddech. Teraz każda chwila stała się dla niej cenna. Zaczęła spędzać więcej czasu z rodziną, słuchać muzyki, czytać książki, które od lat czekały na półce. Codzienność, niegdyś wypełniona kamerami i światłami studia, ustąpiła miejsca ciszy, w której mogła wsłuchać się w siebie. Nie brakowało jednak chwil zwątpienia. Były dni, kiedy ból był silniejszy niż wola walki. Wtedy Anna zamykała się w sypialni, nie chcąc, by ktokolwiek widział jej łzy. Czasem tylko mąż siadał obok niej w milczeniu, trzymając jej dłoń, nie mówiąc ani słowa. Wiedział, że jego obecność jest ważniejsza niż jakiekolwiek pocieszenie. W takich momentach przypominała sobie o słowach lekarzy, że najważniejsze jest zachować spokój i wiarę. Z czasem nauczyła się żyć inaczej, wolniej, uważniej, z większą czułością wobec siebie.
Wkrótce zaczęła też pojawiać się w krótkich nagraniach, w których mówiła o sile kobiet i o tym, jak ważne jest, by nie ignorować sygnałów wysyłanych przez ciało. Te nagrania spotkały się z ogromnym odzewem, tysiące kobiet pisały, że dzięki niej postanowiły zadbać o swoje zdrowie. Anna, mimo cierpienia, stała się inspiracją. Z każdym miesiącem zaczęła odzyskiwać nieco sił. Powoli wracała do aktywności, brała udział w kameralnych wydarzeniach, choć zawsze z umiarem. Gdy po raz pierwszy pojawiła się publicznie po dłuższej przerwie, publiczność przywitała ją owacjami na stojąco. Wzruszona powiedziała tylko jedno zdanie. Dziękuję, że nie pozwoliliście mi zniknąć. To był moment, w którym wiele osób zrozumiało, jak głęboko Anna Popek zapisała się w sercach Polaków. Jej historia stała się nie tylko kroniką choroby, ale też opowieścią o ludzkiej sile, wdzięczności i miłości. Dziś, mimo że wciąż walczy o pełnię zdrowia, w jej oczach widać coś, czego wcześniej nie miała: spokojną mądrość i świadomość, że każdy dzień to dar. W tym spokoju odnalazła nowy sens życia, a w sercach ludzi, którzy ją wspierają, pozostaje symbolem odwagi i niezłomności. Kariera Anny Popek to opowieść o kobiecie, która przez dziesięciolecia potrafiła zachować klasę, profesjonalizm i pasję w świecie mediów, nie tracąc przy tym autentyczności. Zanim stała się jedną z najbardziej rozpoznawalnych twarzy telewizji publicznej, przeszła długą drogę od pracy w regionalnych redakcjach po prowadzenie największych programów informacyjnych i rozrywkowych w kraju. Jej nazwisko od lat kojarzone jest z rzetelnością, ciepłem i spokojem, które wnosiła do każdego programu. Początki jej drogi zawodowej sięgają lat 90., gdy rozpoczęła współpracę z TVP Katowice. To tam po raz pierwszy stanęła przed kamerą jako prezenterka wiadomości i reporterka terenowa. Szybko zdobyła uznanie widzów za swój naturalny sposób bycia i umiejętność łączenia profesjonalizmu z ludzkim podejściem. Jej kariera nabierała tempa, gdy przeniosła się do TVP Wrocław, gdzie prowadziła serwis informacyjny Fakty. Równocześnie pełniła funkcję rzecznika prasowego PLL LOT, co pozwoliło jej poznać od kulis świat wielkiej organizacji i kontaktu z mediami na najwyższym szczeblu. Przeprowadzka do Warszawy była dla niej przełomem. To tam po ukończeniu podyplomowych studiów dziennikarskich na Uniwersytecie Warszawskim i stażu w redakcji ekonomicznej Panoramy rozpoczęła nowy etap kariery. Wkrótce została prowadzącą wydania ekonomicznego, a jej kompetencje doceniła również BBC, zapraszając ją do udziału w kursie przygotowującym do pracy w międzynarodowych strukturach telewizyjnych. Rok 1999 przyniósł kolejny sukces. Anna Popek pojawiła się na antenie TVP1 jako prowadząca poranny program Kawa czy Herbata.
Jej energia, kultura osobista i poczucie humoru sprawiły, że szybko zyskała sympatię widzów. Ten program stał się jej znakiem rozpoznawczym na wiele lat. W 2002 roku odeszła z TVP, by objąć stanowisko doradcy ministra finansów Grzegorza Kołodki, decyzję, która pokazała, że nie boi się nowych wyzwań i potrafi odnaleźć się również w świecie polityki. Po powrocie do telewizji publicznej prowadziła liczne programy od popularno-naukowych, takich jak Trop Tajemnic, po lifestyle'owe po oklaskach. Największy rozgłos przyniosło jej współprowadzenie porannego programu Pytanie na śniadanie, który współtworzyła przez ponad dekadę. To tam stworzyła duet, który przeszedł do historii polskiej telewizji, pełen ciepła, dowcipu i zrozumienia dla drugiego człowieka. Lata 2016-2024 to okres szczególnej aktywności zawodowej. W tym czasie prowadziła takie formaty jak Świat się kręci, Po prostu zdrowie, Halo Polonia czy poranny magazyn Wstaje dzień w TVP Info. Jej głos i sposób prowadzenia programów były rozpoznawalne na pierwszy rzut oka, elegancki ton, empatia i zawsze przygotowanie do rozmowy. Współtworzyła także popularne wielkie testy TVP, łączące wiedzę z zabawą. Anna Popek nigdy nie ograniczała się do jednego medium. Równolegle z karierą telewizyjną rozwijała działalność radiową. Prowadziła audycje Popek, Kultura i Gwiazdy w Radio Plus i Vox FM, a także Smaki Zdrowia w Polskim Radiu Jedynka. Jej audycje miały lekki, inspirujący ton, mówiły o kulturze, stylu życia, zdrowiu, a także o ludziach, którzy potrafią inspirować innych. Nie brakowało również występów w programach rozrywkowych. Udział w Gwiazdy tańczą na lodzie, Dancing with the Stars czy Fort Boyard pokazał ją z zupełnie innej strony, pełną odwagi, dystansu i poczucia humoru. Z kolei role epizodyczne w serialach, takich jak Pitbull, Barwy Szczęścia czy M jak Miłość, potwierdziły jej wszechstronność i charyzmę sceniczną. W marcu 2024 roku rozpoczęła nowy rozdział, dołączając do telewizji Republika. Tam poprowadziła autorski cykl Święta w Republice, w którym opowiadała o tradycjach wielkanocnych, duchowości i rodzinnych wartościach. Niedługo potem pojawiła się jako prowadząca poranny program Republika Wstajemy, a także niedzielny magazyn Żyj w pełni poświęcony zdrowiu i równowadze psychicznej. Równocześnie w czerwcu 2025 roku uruchomiła swój własny kanał na YouTube Popcast TV, To właśnie tam, z dala od telewizyjnych scenariuszy, prowadziła szczere rozmowy z artystami, naukowcami i ludźmi kultury. W krótkim czasie jej kanał stał się miejscem spotkań z widzami, którzy cenili ją za autentyczność i spokój. W 2019 roku wspólnie z Agnieszką Wójcik założyła Fundację Kulturalna Polska, której celem jest promowanie dobrych manier, kultury osobistej i polskiego dziedzictwa. To był dla niej ważny projekt pokazujący, że media mogą nie tylko informować, ale też wychowywać i inspirować. Mimo problemów zdrowotnych Anna Popek nie zwolniła tempa. Pracowała gdy mogła, z pasją i oddaniem. Każdy program, który prowadziła, miał w sobie coś wyjątkowego, atmosferę ciepła, szacunku i autentyczności. Dziś, po latach obecności w mediach, pozostaje jedną z najbardziej cenionych osobowości polskiej telewizji. Jej głos, spojrzenie i sposób bycia stały się symbolem klasy, spokoju i kobiecej siły, cech, które nie przemijają z czasem, lecz tylko nabierają znaczenia. Dziękujemy, że byliście z nami, by wspólnie przeżyć poruszającą historię Anny Popek, kobiety, która przez całe życie udowadnia, że siła, pasja i dobro potrafią przezwyciężyć każdą przeciwność. Jej droga zawodowa i osobista to przykład wytrwałości, elegancji i serca, które bije w rytmie pracy, ale też w rytmie empatii wobec innych. W świecie, w którym często brakuje spokoju i autentyczności, Anna Popek pozostaje symbolem kultury, klasy i wiary w drugiego człowieka. To dzięki takim ludziom jak ona media stają się nie tylko źródłem informacji, ale też przestrzenią dla wartości i refleksji. Każdy, kto choć raz oglądał jej program, wie, że potrafi słuchać, rozumieć i sprawiać, że nawet najtrudniejszy temat staje się ludzki, prawdziwy, bliski sercu. Niech ta historia przypomina nam, jak ważne jest, by dbać o siebie, o zdrowie i o tych, których kochamy, bo właśnie z troski, wdzięczności i miłości rodzi się siła, która pozwala iść dalej niezależnie od tego, jak trudna jest droga. Jeśli poruszyła Cię ta opowieść i chcesz poznawać kolejne niezwykłe historie ludzi, którzy inspirują, dają nadzieję i przypominają, że dobro zawsze wraca, subskrybuj nasz kanał. Kliknij dzwoneczek, aby być na bieżąco z nowymi materiałami. Twoje wsparcie pomaga nam opowiadać o ludziach, którzy zasługują na pamięć, szacunek i podziw. Dziękujemy, że jesteś z nami, razem tworzymy miejsce pełne emocji, ciepła i prawdziwych wartości.